Cześć, siemaneczko, no ja, Żółty D C, ciszy Kacper. No właśnie dzisiaj sobie powiem o Damy z Cyrkus i o jednej z teorii, ciszy, czy faktycznie wszyscy w obłędnym cyfrowym świecie kopnęli w kalendarz. No ale więc tak, czy to jest prawda, czy fałsz? No bo według mnie to jest fałsz. A czemu fałsz? No to właśnie teraz się przekonacie. Niektórzy wierzą, że po prostu faktycznie postacie, które trafiły, faktycznie, jak wiemy, mogły odejść albo faktycznie żyją. Ale jak to? Skoro według mnie żyją, według mnie serio żyją. Albo po pierwsze, przejdźmy do sobie teorii, która opowiada o tym, że właśnie że postacie nie żyją. To więc zaczynamy. Jak wiemy, o to chodzi w tej teorii, że po prostu nasze postacie, kiedy ich dusze trafiają do V R-ów, to wtedy oczywiście ich ciała, co z ich ciałami? No na pewno muszą no, no, mieć żyć z braku wody, jedzenia, muszą serio mocno cierpieć. A to praktycznie, no na przykład, nie wiem, ich rodzice by mogli ich znaleźć siedząc przy komputerze, no i by ich uznali jako za martwych. No to wtedy by się by byli stuprocentowi pewni, żeby byli nieżywi. Albo bardziej ich rodzice. Mhm. No to więc wtedy, no wiadomo, byśmy mogli uznać ich za martwych, albo też ich żywych. Albo co jeżeli faktycznie oni żyją, tylko że właśnie jest taki mały problem, bo ich dusze są uwięzione. No bo oni faktycznie żyją, oni w stu procentach żyją, no ale ich dusze są uwięzione. Tak, jak już powtarzałem. Jak wiemy, Pomni, która trafiła, ona musiała przypadkowo tutaj trafić. Jak każda inna postać, nie to, że po prostu postacie, które trafiają do Damy z Digital Circus, czy do naszego obłędnego cyfrowego cyrku, to są przypadkowe po prostu, no są przypadkowe, tak. To jest dowód na to, że oni faktycznie mogą żyć. W stu procentach oni żyją, ale to tylko moja teoria, że żyją i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i więc tak. Faktycznie, na przykład Pomni może być osobą, która żyje, no bo jak wiemy, ona nawet na samym początku reaguje na to, że to jest tylko sen. Ona po prostu nawet nie wie, jak tutaj trafiła. Nie musiała sobie grać w jakąś gierkę, jak zwykle na V R-ach, i musiała ją gdzieś teleportnąć. No ale wiadomo, czasami tak jest. W oczywiście bajkach albo w animacjach indie, mniejsza z tym.
Możemy dalej przejść sobie do różnych ciekawych rzeczy. A jedną z nich jest, czy Kinger też żyje, bo wiadomo, że on jest najstarszy, no jest on z naszej całej obsady pierwszy w obłędnym cyfrowym cyrku, ale myślę, że on też może żyć. W końcu mamy to potwierdzenie i tak dalej i wiadomo, jak to wygląda. I w sumie to też wygląda ciekawie, bo w sumie no wiadomo, że nasz cyrk to i oczywiście ich więzienie. No ale tak to wygląda, że po prostu tak to musi być. Ale no też musimy zrozumieć, że po prostu teorie to są teorie, nie jesteśmy w stu procentach pewni, jak to w ogóle jest. Czy faktycznie oni żyją, czy co? Bo też na przykład w finale, w dziewiątym odcinku, bo mamy potwierdzenie, że dziewiąty odcinek to będzie finał, mamy, może nie wiem, po prostu, żeby dostać coś takiego, że nie wiem, że oni się nie wydostaną i zaakceptują obłędny cyfrowy cyrk jako swój nowy dom. Albo faktycznie się wydostaną i zobaczą ich ludzkie ciała, po prostu się cieszą z wolności, jakiej przeżyli. Ale jeszcze zostawcie sobie łapeczkę w górę po to, aby to kończyć. No i co? I jeszcze fajny komentarz. No i zaczynamy dalej. Jeszcze chciałem powiedzieć wam to, że już teraz materiału. No przepraszam, że tak krótko. Mam nadzieję, że wam się materiał spodobał. No i cześć, do następnego.